Na samej stypie nie wypiłem wiele, ledwo dwa kieliszki wina, ale po powrocie do domu wyjąłem butelkę wódki z zamrażalnika. Zrobiłem sobie drinka, włączyłem telewizor, wypiłem, zrobiłem kolejnego. Powtórzyłem cykl kilka razy, aż wreszcie zasnąłem na kanapie. Sam nie wiem kiedy. Obudziłem się w środku nocy, połamany, ciągle w koszuli i spodniach od garnituru. Na stoliku obok stała szklanka z niedopitą wódką wymieszaną z sokiem jabłkowym. Wylałem drinka do zlewu. Powlokłem się do sypialni, rozebrałem i położyłem. Ale sen długo nie nadchodził. Wpatrywałem się w sufit. Dotykałem tej strony łóżka, na której zazwyczaj spała Janina, i nie mogłem uwierzyć, że już nigdy nie zobaczę mojej żony. Rodzice przyjechali koło 11, żeby się pożegnać. Wracali do Bielska. Uściskali dziewczynki, tata niezgrabnym gestem wrzucił im po 20 zł do skarbonek, mówiąc coś o tym, że będą miały na lody. Mama wzięła mnie na chwilę na bok do kuchni, pogłaskała po nieogolonym policzku i spojrzała z troską. Mam taki pomysł, zaczęła ostrożnie. Tak? Może wezmę dziewczynki do Bielska, co ty na to?